Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Wesołych świąt!
Witam, drodzy widzowie. Grudzień był pełny przedświąteczne przygotowania, nowe oczekiwania i nowe plany. My natomiast podsumujemy wszystko to, co wydarzyło się we Lwowie w tym miesiącu. Zespół Zegar z Kukułką zaszczycił słuchaczy swoim koncertem, tym razem we Lwowie. Dokładniej o tym zobaczymy w materiale. 17 grudnia we lwowskim klubie Picasso odbył się koncert zespołu Zegar z Kukułką, zorganizowany przez Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie w ramach konferencji liderów środowiska polskiego.
To jest piosenka naszego wydarzenia, czyli konferencji liderów środowiska polskiego. Odbyło się dzisiaj spotkanie z moimi ulubionymi wykonawcami i mam nadzieję, że się podoba. No, mam trochę takich śpiewających znajomych i chciałbym ich pokazać, bo nie wszyscy, to nie są ludzie, którzy śpiewają na wielkich estradach, ale mają dużo do powiedzenia.
Zespół Zegar z Kukułką został stworzony jeszcze w 70., 80. latach XX wieku i na początku występował głównie na scenach studenckich. Po długiej przerwie w 2012 roku zespół odnowił swoją działalność. Duszą Zegaru z Kukułką są Ewa Paczoska oraz Marek Majewski. We Lwowie występował z nimi również Wojciech Stark, który od lat towarzyszy im na estradzie. Powitanie z lwowską publicznością zaczął Marek Majewski od symbolicznej piosenki Siostra Ukraina, którą pokazał swoje wsparcie dla Ukrainy.
Ufasz nam, my tobie, Chociaż wiemy sami.
Dobrze napisać, dobrze skonstruować piosenkę to jest taka sama sztuka konstrukcji, jak dobrze skonstruować samolot. Przejmie tak jak Majdan, o którym napisałem tę piosenkę Siostro Ukraino, no to myśmy się przejmowali wszyscy tym Majdanem. Pierwszym, a już co dopiero drugim, kiedy to już konkretnie chodziło o Unię Europejską. Tak żeśmy wszyscy trzymali kciuki.
W koncercie również wziął udział zespół Galicja Folk Band, który pomimo własnych piosenek zaprezentował piosenkę autorstwa konsuła Mariana Orlikowskiego Podziurawione gwiazdami niebo. Sala wypełniona po brzegi, szczere oklaski i przyjemna atmosfera wydarzenia – oto jest największa nagroda dla muzyków za ich twórczość. W Warszawie odbyły się Dni Lwowa. Temat przybliży nam Stanisław Apriłaszwili.
W dniach 26-28 listopada w Warszawie odbyły się Dni Lwowa, zorganizowane przez Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich i Fundację Dziedzictwo Kresowe. Pierwszy dzień odbył się wykład profesora Stanisława Sławomira Nicieji, połączony z koncertem kapeli Wesoły Lwów. Wszystkich zebranych powitał prezes Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich Marek Makuch.
Zachęcam Państwa do wspierania inicjatyw kresowych, zachęcam Państwa do angażowania się na każdym poziomie, czy to przez przekazywanie wiedzy, czy zachęcanie ludzi do wspierania tych organizacji, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie tę pamięć zachować. Tylko w ten sposób pokolenia moich dzieci, czy później wnuków będą pamiętały, czym był Lwów, czym jest Lwów, czym są Kresy Wschodnie, czym jest historia Polski.
Następnego dnia odbyła się konferencja pod tytułem Polskie organizacje we Lwowie dziś. Pytania o jutro. Do Warszawy przybyli liderzy polskiego środowiska we Lwowie, którzy po kolei opowiadali o swoich organizacjach i o ich działalności.
Organizacja Dni Lwowa w tym roku przebiegała nadzwyczajnie. Po prostu tak, organizacje, dużo młodzieży, dużo ciekawych gości, dużo dziennikarzy. Wszystkie wywiady były bardzo ciekawe i bardzo interesujące.
Na zakończenie Dni Lwowa w kościele sióstr Wizytek została odprawiona msza święta w intencji Orląt Lwowskich. Po mszy odbył się koncert chóru Warszawianka.
Cele są dwa. Z jednej strony to jest kultywowanie pamięci o polskim Lwowie, jego historii, jego miejscu na mapie Rzeczpospolitej, tych ponad 7 wieków naszej obecności na tych terenach. I to jest pierwszy i bardzo ważny element, bo jeżeli chodzi o świadomość historyczną w obecnej Polsce, to jest niestety bardzo słaba sprawa, nad którą bardzo trzeba pracować i każdy akcent, który przypomina młodzieży o tym, że Lwów to jest duma polskości, to jest bardzo ważny element. A drugi z tych elementów, oprócz tego właśnie kultywowania pamięci, to jest pokazywanie tym, jak żyją Polacy we Lwowie dzisiaj. Są organizacje polskie, że one działają, że mają szereg swoich problemów, sukcesów i tak dalej, i tak dalej. I to jest też ten element, który ma pomagać po pierwsze w poznawaniu w ogóle organizacji, bo też świadomość o tym, że polskie organizacje we Lwowie istnieją, jest stosunkowo niewielki, ale jednocześnie z naszej strony współpraca i próba przynajmniej pomocy przy realizacji tych, rozwiązywaniu tych problemów, które są, a które Polska może pomóc właśnie rozwiązać.
Kamienne lwy wróciły. Gdzie? O tym dowiemy się w materiale.
17 grudnia kamienne lwy cmentarza obrońców Lwowa wróciły na swoje historyczne miejsce. O powrót rzeźb zabiegała Polska Fundacja Dziedzictwa Kulturowego oraz Towarzystwo Opieki nad Grobami Wojskowymi we Lwowie. Od otwarcia cmentarza do 1971 roku lwy stanowiły integralną część kolumnady Pomnika Chwały. Władze radzieckie usunęły rzeźby, po czym jeden lew stał przy ulicy Kulparkowskiej, drugi zaś przy wyjeździe z Lwowa od strony Winnik. Jeszcze przed usunięciem jeden z lwów miał na tarczy herb Lwowa i napis „Zawsze wierny”, drugi zaś godło Rzeczypospolitej oraz inskrypcję „Tobie Polsko”. Na stronie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego zjawił się następujący komunikat. W wyniku wieloletnich starań stronie polskiej udało się uzyskać przychylność administracji miasta Lwowa, a życzliwa współpraca ze stroną ukraińską doprowadziła do powrotu lwów na ich historyczne miejsce. Kolejnym etapem będzie konserwacja obu figur przewidziana na wiosnę 2016 roku.
I takim okazał się grudzień. A my składamy Państwu najszczersze życzenia z okazji Bożego Narodzenia i zbliżającego się Nowego Roku. Życzymy szczęścia, radości na co dzień, zdrowych, spokojnych świąt i Bożego błogosławieństwa. Do zobaczenia w nowym 2016 roku.